Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku opowiem Wam o małym haulu zakupowym. <clears throat> Haulu zakupowym, no. Haul to zakupy. No, do, no dobra, o małym haulu zakupowym. Kupiłam sobie ostatnio kilka rzeczy. Jedną dostałam. No i zaczynamy. Pierwszą rzeczą to zalotka. <laughs> Całe dziewięć złotych, jakoś tak. Bo kiedyś miałam i używałam zalotki. A teraz długo, długo nie używałam. Postanowiłam spróbować jeszcze raz i powiem szczerze, że jestem zadowolona. Bardzo fajnie podkręca rzęsy i można wydobyć co nieco z tego narzędzia. <laughs> Kolejną rzeczą to pędzel Inglot sześć S S. Wygląda on tak. Zakupiłam go, ponieważ mój Hakuro H siedemdziesiąt pięć, dobrze mówię? Czekajcie, muszę zerknąć. Hmm. H siedemdziesiąt siedem, sorry. H siedemdziesiąt siedem y, był dla mnie za mały do rozcierania. Y, ten jest troszkę większy, jak widać, ale myślałam, że będzie jeszcze większy. Chociaż sprawuje się. Jest ok. Następną rzeczą, y, na którą polowałam i wreszcie wyczaiłam, y, jest y, Wibo Crocodile Skin y, w kolorze takim wściekłym czerwonym. Jest to numer jeden. W ogóle uwielbiam te lakiery Crocodile Skin. <coughs> Przepraszam. Przepięknie pękają. A ja bardzo chciałam taki czerwony kolor. No i dorwałam. I też jestem zachwycona. Będę je męczyć, męczyć, męczyć do momentu, aż mi się znudzą. Chociaż teraz mam co innego na paznokciach. To pod wpływem Olimpii, którą serdecznie pozdrawiam. Zrobiłam sobie ombre na pazurkach różowo-fioletowe. Tak do bluzki. <laughs> I do, do ma makijażu. Jeśli będziecie pytać o włosy, to tak. Właśnie wróciłam od fryzjera. Byłam, troszkę ścięłam grzywkę. Yy, troszkę na długości raczej nie, ale jak widzicie, pozbyłam się trochę odrostów i tego rudego koloru, który mi został po malowaniu włosów e, przeze mnie samą na blond. Grzywka jest zrobiona pod to w taki sposób, żeby można było na przykład włosy spiąć. Nie zostaje grzywa. Bardzo chciałam mieć taką fryzurę. No i może mi się wreszcie uda Yy, uhodować długie z grzywką. Dobra, przejdźmy dalej do zakupów. Kupiłam sobie, bo nie sposób za taką cenę yy, przejść obojętnie, całe dwa złote kolczyki. Jedne kolczyki to takie śmieszne um, zamki błyskawiczne. <laughs> A drugie to Chwila, tylko otworzę. Takie usta różowe. Yy, potrzebne mi one będą do mojej kreacji, do looku, nie, czy jak to mówię, Olimpia, jakoś tak. Yy, bo mam taką fajną bluzkę yy, z logiem Rolling Stonesów, więc te usta będą w sam raz. Jeszcze jedną rzeczą, jaką sobie zakupiłam, to jest szczoteczka z Avonu. Taka niby podobna do tej szczotki z L'Oreala. Zobaczymy, na razie używam tamtej szczotki, więc tej nie otwierałam. Wydaje mi się podobna, i to bardzo podobna do niej. Zobaczymy, czy się sprawdza tak samo. Z ubrań zakupiłam sobie za parę, naprawdę parę groszy. W Carrefourze? Nie. W Tesco? Nie, nie pamiętam, nie powiem wam. Taką fajną bluzeczkę na lato. W takim kolorze tu na um, sznureczek. Wracając, przerwa techniczna. Taka um, dość długa, um, w kolorze, w kolorze? O, tu coś się... No nie, dobrze wszystko. W kolorze um, koralowym, z takimi drobnymi kwiatkami. E, jako tunika, jako bluzeczka będzie w sam raz. Zakupiłam też dwie rzeczy. Jedną rzecz jest to są spodnie do garnituru, czarne spodnie do garnitury e, C and A. E, Była przecena z trzydziestu paru na dziewięć dziewięćdziesiąt, słuchajcie, i zakupione zostały. Niestety nie pokażę wam, bo w szafie wiszą. Niestety do szafy nie mam teraz dostępu, jest zastawiona. Drugą rzeczą jest, nie kupiłam jej, dostałam ją w prezencie od mojego taty. Jest przepiękna marynarka koloru szarego, zakupiona w H and M. Bardzo fajny gatunkowo materiał, przepięknie leży, idealnie jak na mnie szyta. Będę z niej bardzo zadowolona i sądzę, że mi na pół życia starczy. I to chyba wszystko, słuchajcie. Dużych zakupów nie, nie robię, bo jak wiecie, oszczędzam. Może mi się uda, <laughs> a może nie. Nie, no trochę chociaż. Chociaż trochę. E, dobra, to tyle. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszam na kolejne filmiki. Napiszcie mi, czy wy jakieś rzeczy kupiłyście, kupiliście ostatnio. Pozdrawiam, całuję. Pa!